Dŏwno, dŏwno tymu, jeszcze przed drugōm srogōm wojnōm, a może i piyrszōm, kej roztōmajtne stwory widywało sie czyńścij, szoł jedyn muzykant drogōm ze ôkolic Szywołdu, Borek a Brońca ku kolōniji biskupiej. A fest przi tym larmo robiōł.
Kaj ty idziesz, chłopie?
I tak jak widzieliście, na widok utopkōw zaczōn tak fałszować ze strachu, co wszyske pitły. Ôn potym gŏdoł, co to na religijnŏ pieśń utopek go puściōł, ale jŏ bych mu niy wierzył. Ale pamiyntejcie, wy larma i zgorszynia w czyjejś chałpie, czym je tyż las, niy rōbcie.
Co ty sam tu leżysz? Co to mŏ być? Co to za muzykant tu larmo robiōł? Trzeba było go rajn do wody wziōńć. Co ty mi tej nic niy gŏdej, żŏdne ale. Co, mało bajtli mŏsz do pōmocy? Co ty se myślisz?
No, my go atakowali.
Co atakowali? Co atakowali? A potym lasowik bydzie mioł do mie pretensje, ja? Że to my larmo robimy, że my ludzi niy pilnujymy i to je nasza wina. Co ty se myślisz? Co ty se, chopie, myślisz? Co? Mōm z wami dość wszystkimi.